Bo jeśli odpowiedź Zachodu znów ograniczy się do oświadczeń o zaniepokojeniu, testy będą powracać i to w coraz bardziej zuchwałej formie. Putin rozumie język siły i tylko ten język. Potrafi się cofać, gdy napotyka na twardy opór, co historia ostatniej dekady kilkakrotnie potwierdziła. Idzie tak daleko, jak mu na to pozwolimy. I to nie jest hiperbola, to jest reguła polityki faktów dokonanych. W amerykańskiej debacie pojawiają się głosy, które tę logikę nazywają po imieniu. Republikański polityk John Wilson napisał, że Rosja atakuje sojusznika NATO, Polskę, za pomocą irańskich dronów Shahed, niecały tydzień po tym, jak prezydent Trump przyjął prezydenta Nawrockiego w Białym Domu, wskazując, że jest to akt wojny i wzywając prezydenta do sankcji niszczących rosyjską machinę wojenną oraz do dostarczenia Ukrainie broni zdolnej do zadawania ciosów w głębi Rosji. Dodajmy, tego typu głosy nie muszą decydować o polityce administracji, by kształtować horyzont oczekiwań i kosztów bezczynności. Logika decyzji prezydenta Donalda Trumpa, by większą odpowiedzialnością za bezpieczeństwo Ukrainy obarczyć Europę, oszczędzając w ten sposób zasoby na rywalizację z Chinami, jest politycznie zrozumiała. Ale ma poważne ale. Xi Jinping nie płaci żadnej ceny za zmiany wprowadzane wspólnie z Putinem. Koszt ponosi Rosja. Krwią żołnierzy, drenowaniem budżetu, degradacją gospodarki i międzynarodową izolacją. Pekin analizuje, obserwuje, kalkuluje, a następnie odcina kupony z błędów Zachodu lub z jego bierności. Dla Polski i dla NATO oznacza to konieczność przestawienia wajchy z reaktywności na prewencję. Co to konkretnie znaczy? Po pierwsze, jasne reguły użycia siły wobec rosyjskich środków napadu powietrznego. Tych środków, które wchodzą nad terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Wykrycie, identyfikacja, zestrzelenie. Z jednoczesnym informowaniem sojuszników i opinii publicznej w trybie natychmiastowym. Po drugie, gęsta, zintegrowana architektura obrony powietrznej wzdłuż wschodniej i południowo-wschodniej granicy, obejmująca radary, czujniki, efektory i łączność z sojuszniczymi platformami rozpoznawczymi. Po trzecie, strategiczna komunikacja zorientowana nie na gaszenie pożaru, lecz na odstraszanie. Klarowny przekaz, że powtórzenie incydentu spotka się z nieproporcjonalnym kosztem dla agresora.